Siema, siema. Prosiliście trochę o tego teksturpaka, trochę sporo, także jest. Dzisiaj na 1 kwietnia, także link macie w opisie. No i ogólnie chciałbym powiedzieć, że jest to sklejka i trochę rzeczy sam ogólnie przerobiłem, dorobiłem, także no zobaczycie, jak mi to dokładnie wyszło i wam zaprezentuję to w kilku gierkach na Bedwarsach, także yo. Okej. Ogólnie to jeśli chodzi o tego teksturpaka, to szczerze chciałem zrobić jakiegoś teksturpaka, ale kompletnie nie miałem pomysłu. Myślałem nad jakimś teksturpakiem, nie wiem, arbuzowym, ale później zobaczyłem u kogoś na filmie żółtą wełnę. Taką właśnie, jak ta. I pomyślałem wtedy o zrobieniu jakiegoś cytrynowego teksturpaka czy coś. Ale pomyślałem, że to kurde, no dość sporo ludzi to robiło takie żółte teksturpaki. Także pomyślałem, że zrobię coś takiego. Haha, haha, wiosna, ale fajnie. Ha. No i tak wyszło. Nie! Okej. Pato. GG! Dobra, wygrana. No i pięknie. Yo! Ten butterfly to nie wiem. Was nie boli w uszy? Was uszy nie bolą od tego butterfly'a? Może będę normal klikiem klepać. Szczerze patrzyłem się w ten księżyc i przez chwilę myślałem, że spadnę. Zamiast patrzę się na wełnę, patrzę się na księżyc, nie? Nie doleciałem. Dobra. Nie no, to jest jakiś spoceniec pewnie. I zaraz pa! Pa! Robię jak on, robię Fortnite. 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 Trudno. Co ty, gościu, odwalasz?
WTF! Ja nie mogę! Dobra. O, elo. Kolego. Kolego. Ej! WT! Co? Co to się stanęło się? Halo, kolego. Nie no, kolego. Ja się cybycykam. Cychy się cykam. Dobra. Sorry. Ło, dobra. Sorcia, kolego. Już mnie to wkurzać zaczęło, tak szczerze. Nie! Głupie drzewo! Czemu drzewo akurat? Jak drzewo nic nie robi, całe życie tylko stoi. No dobra, czasem zdarza się walka z wichurami, ale... Halo, bez przesady. Co? Dobra, za wcześnie to skoczyłem. Dobra, teraz nie pozwolę na to, żeby jakieś głupie drzewo mnie zatrzymało, jakaś palma. W tych czasach. Sorry. O, okej, GG. To nieźle, że wyszedł. Fajnie, polecam, pozdrawiam serdecznie.